No dobra, historia zwariowanego Marcina. Let's go.
Zwariowany Marcin to bardzo ciekawy oraz tragiczny przypadek na polskim YouTubie. W bardzo krótkim czasie ze zwykłego dzieciaka stał się internetowym fenomenem, zyskując w zaledwie miesiąc ponad 100 tysięcy subskrypcji, aż dwukrotnie występując przez to w telewizji. Tylko po to, by chwilę później z ulubieńca internetu stać się jego wrogiem, zbierając pod filmami ponad 50% łapek w dół oraz tonę nieprzychylnych komentarzy. Przez co finalnie Marcin odszedł z internetu i zakończył swoją karierę. W jaki sposób do tego wszystkiego doszło? Zacznijmy od początku. Zwariowany Marcin był zwykłym dzieciakiem, który próbował swoich sił w tworzeniu filmów na YouTubie. Zaczynał od kart piłkarskich, a potem przez lata nagrywał filmy, w których opowiadał o swoim życiu, robił Q&A, unboxingi i dużo innych losowych rzeczy. Generalnie niczym nie wyróżniający się i bardzo niekiedy chaotyczny content tworzony przez trochę młodszą osobę. Jego wyniki więc do roku 2018 też nie były jakieś zaskakujące. Zebrał on na tamten moment około 1500 subskrypcji i nic nie zapowiadało przełomu. Co się więc stało, że Marcin tak nagle stał się ogromnym fenomenem? Otóż na początek muszę wam przedstawić kontekst, co działo się na YouTubie w 2018 roku. W tamtym czasie ogromnie popularne były różnego rodzaju patostreamy, czyli transmisje na żywo, gdzie patologia, alkohol, przemoc czy inne złe rzeczy były na porządku dziennym.
Na wolnych 4 real jest z nami.
A z jednym z najpopularniejszych przedstawicieli tego gatunku trwała wówczas bardzo głośna afera, o której usłyszała cała Polska. Poza patostreamami ludzie narzekali wtedy na niskiej jakości content na polskim YouTubie. Użytkownicy forum wykop.pl stwierdzili więc, że dla równowagi wypromują kogoś normalnego, kto robi niewinny i przyjemny content. Padło na zwariowanego Marcina. Na wykopie pojawia się więc post. Dziecko daje przykład, jak powinien wyglądać polski YouTube. Post ten spotkał się z bardzo dużą popularnością, bo polubiło go prawie 5000 osób i zrodził on falę komentarzy ludzi zachwycających się Marcinem, głównie tym, w jak dobry sposób składa zdania jak na swój wiek. W dodatku ludzie dowiadują się, że Marcin jest na coś chory, przez co jeszcze bardziej u niektórych wzbudzał sympatię. Po poście kanał Marcina niesamowicie zaczął rosnąć w siłę. Poza subskrypcjami użytkowników Wykopu, temat podchwyciły media i zaczęły pojawiać się artykuły o fenomenie zwariowanego Marcina. Wiele innych youtuberów zaczęło również wypowiadać się o nim. Film, w którym Nitro ogląda filmy Marcina, ma obecnie grubo ponad milion wyświetleń. W niecały miesiąc od wykopowego postu Marcin pojawia się najpierw w Dzień Dobry TVN, a niecały tydzień później w Pytanie na śniadanie. Z 1500 subskrypcji dobija do grubo ponad 100 tysięcy, a jego filmy zbierają po kilkaset tysięcy wyświetleń. Film, który został podlinkowany pod wykopowym postem, przebija barierę miliona odsłon. W tym momencie spora część internetu miała o Marcinie dobre zdanie. Każdy uważał go za zwykłego, nieszkodliwego i dobrego dzieciaka, który robi content dla ludzi w swoim wieku i wiele osób mu kibicowało. Niestety, ale mało kto dostrzegał wtedy niebezpieczeństwa, jakie cała sytuacja ze sobą niosła. Popularność ma swoje dobre
No dobra, no i co, kojarzysz już, czy nie?
Nie, nie kojarzę typa kompletnie.
Okej.
Strony, jednak potrafi też człowiekowi namieszać w głowie i wręcz go zniszczyć. Prawdopodobnie większość dorosłych osób nie dałaby sobie rady poradzić z tak nagłym i tak dużym skokiem popularności, więc pomysł,
Siema, ocenisz mój track? No teraz nie. Ewentualnie pod koniec streama.
aby zrobić zupełnie przeciętnego 14-latka internetową gwiazdę, niestety nie mógł się dobrze skończyć. Zwłaszcza że obiektywnie rzecz biorąc, Marcin nigdy nie powinien mieć tylu subskrypcji. Jego content po prostu nie był na tyle dobry, żeby oglądało go kilkaset tysięcy osób i nie miało to szansy na dłuższą metę
No ta, ale żeby oglądać libacje alkoholowe, to już można było generować liczby. No jest, ludzie oglądają, co chcą oglądać, no. Nie wiem, no, największe gówno można oglądać.
wypalić. W najlepszym
Podejrzewam, że ten filmik idę albo nie idę tego Menela ma pewnie grubo ponad milion wyświetleń.
przypadku wyświetlenia Marcina po początkowym skoku zmalałyby, a Marcin stałby się średniej wielkości youtuberem. Niestety, ale nie skończyło się to w ten sposób, bo wszystko zaczęło się w tej internetowej karierze Marcina sypać. Pierwszą większą kontrowersją wokół Marcina był filmik, który zaczął krążyć internet, w którym Marcin bije się z jakimś kolegą. O sytuacji było głośno i pojawiło się wokół niej wiele niepotwierdzonych informacji, które stawiały
On już wtedy wiedział, że będzie w Fame MMA i się przygotowywał.
Tak, ćwiczył już.
No.
Sparingi.
Marcina w złym świetle. Dla wielu zapewne mocno gryzło się to z jego niewinnym wizerunkiem, jednak raczej dla większości osób bójka z kolegą w tym wieku to nic specjalnego i każdy o tym dosyć szybko zapomniał. Niestety jednak to nie koniec kontrowersji wokół Marcina. Marcin dzięki swojej popularności zaczął dostawać dużo propozycji współprac i często nawiązywał tę współpracę. Aż za często, bo w pewnym momencie aż 3 filmy pod rząd były filmami sponsorowanymi. Po kolei reklama serwera Minecraft, film o fotelu, który dostał, czy unboxing paczki od Genesis. I ile tę współpracę można było jeszcze wybaczyć, tak jedna z kolejnych to już coś o wiele gorszego. Otóż Marcin zareklamował stronę, która była oszustwem. To już nie były przelewki i prawdopodobnie jest to największe przewinienie Marcina w jego YouTube'owej karierze. Broniąc go jednak, to wielu starszych i bardziej doświadczonych youtuberów reklamowała tę stronę, więc Marcin uznał, że skoro oni to reklamują, to strona musi być wiarygodna. Na Marcina
Znaczy podejrzewam, że starzy po prostu podpisali umowę, mieli wyjebane, czy to jest jakiś scam, czy nie scam. Ważne, że się hajsik zgadzał. Myślę, że...
No tak, bo on jako tako sam nie mógł podejmować decyzji, nie?
No, myślę, że... <clears throat> Ja nie wiem, ile on miał lat. 13, 14, 15 maksymalnie. Myślę, że nie był osobą jakkolwiek decyzyjną.
wylał się wiadro pomyj i na jego nieszczęście nie był to koniec kontrowersji. Kolejna drama była dosyć dziwna, bo wiele osób zaczęło zarzucać Marcinowi, że ten zmyślił swoją chorobę, aby ludzie mu współczuli. W telewizji powiedział, że jego większa postura jest spowodowana chorobą, jednak ludzie zaczęli mu zarzucać, że ten wcale nie jest chory, a dużo je. A dowodem miało być jego zdjęcie z kebabem oraz post z lokalu z kebabami, mówiący, że Marcin jest tam stałym klientem. Ta afera
Ja pierdolę, naprawdę nawet kebabownia. <laughs> O tym pisze? Jakie gówno.
Oczywiście jest najgłupsza z wszystkich i Marcin był realnie chory. Poza filmami Marcin streamował, co było jego dużym błędem, bo na streamach mocno zraził do siebie wielu ludzi. Zaczynając od sytuacji, w której dosyć mocno zwyzywał jakiegoś bardzo młodego chłopaka, mówiąc mu przy tym, że jest nikim, bo ma 9 subskrypcji.
No dzieci, no dzieci, no kurde.
O. Dziecięce zachowanie.
To dla wielu
No.
był jasny znak, że Marcinowi odbiło od sławy, a klip ten mocno zniszczył jego wizerunek. Znowu jednak broniąc go, to ten chłopak wykonywał na jego internet ataki DDoS, czyli w uproszczeniu sprawiał, że jego internet gorzej chodził lub zupełnie przestawał działać, co uniemożliwiało mu streamowanie. Poza wyzwiskami Marcin zrobił na tym streamie coś skrajnie głupiego. Otóż zadzwonił na policję, aby zgłosić owy atak.
<laughs>
Na streamie.
60. 60, no. To w fejmie by nie zawalczył.
Halo, dzień dobry, chciałem zgłosić ataki DDoS na mój komputer i
<laughs> Jak to głupio brzmi w ogóle.
No to...
Ciekawe, co ta pani sobie pomyślała.
na mój internet.
No musiałem przyjąć pewnie.
<laughs> Chyba jednak nie przyjęła.
A ty się dobrze czujesz? Tak, dobrze słyszałem?
Chyba jednak nie przyjęła. No, no, no. Mogę ci zreplayować, pa.
Na mój komputer i na mój internet.
Nie, dobra.
I się dobrze czujesz?
Dobrze się czuję.
Mhm, to ewentualnie na komisariat zapraszam z tą sprawą.
Dobrze.
Pozdrawiam.
Dobrze.
Co jest zachowaniem bardzo głupim z oczywistych
Ale mimo wszystko hamowa ze strony tej kobiety.
Znaczy to jest numer alarmowy, tak? A nie...
Okej, no to jeżeli to faktycznie zadzwonię na 112, no to dobra, no to okej.
względów. I był to
No to masz zgłosić wypadek, coś, nie wiem, coś się stało, typu, wiesz, o co chodzi?
No, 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 no. Tak, tak, tak. Nie, no nie wziąłem pod uwagę tego, że on pod 112 zadzwoni.
kolejny gwóźdź do jego internetowej trumny. Jednak pokazuje to też zupełnie inny problem. Marcin podczas trwania swojej kariery otoczył się złymi ludźmi. Nie miał nikogo, kto by mu w dobry sposób doradzał, w jaki sposób poprowadzić swoją karierę, co robić, a czego unikać. A zamiast tego spędzał czas z kilkoma chłopakami
Stary, jak można powiedzieć o tym chłopaku, że on nie jest chory?
Nie mam pojęcia.
Jakby nawet układ szczęki wskazuje na to, że to nie jest naturalna budowa.
No nie.
Ja pierdolę, ludzie mają takie gówno w mózgu.
Którzy bardzo prawdopodobne, że zadawali się z nim tylko przez jego internetową pozycję. Podczas gdy Marcin dzwonił na policję i niszczył sobie tym samym reputację, to jeden z jego kolegów był bardzo podniecony i krzyczał o dymach. Gdyby w tamtym czasie ktokolwiek ze starszych youtuberów, jakaś sieć partnerska, czy nawet ogarnięty menadżer zainteresowali się Marcinem i wzięli go pod swoje skrzydła, najprawdopodobniej uniknąłby tych wszystkich nieprzyjemności.
<laughs> Dymy?
Niestety nikogo takiego nie było. Po tych sytuacjach zwariowany Marcin przestał być ulubieńcem internetu. Jego filmy zaczęły zbierać duże ilości łapek w dół, a komentarze pod jego filmami były głównie wyzwiskami. Pojawiało się też coraz więcej filmów krytykujących go. Wykop, czyli forum, które go stworzyło, odwróciło się od niego i nie chcieli mieć już nic wspólnego ze swoją maskotką. Nic dziwnego więc, że 14-letni Marcin nie wytrzymał tej całej presji i niedługo później zniknął z YouTube'a.
14 lat, okej. Wrócił czy nie?
Teraz warto wyciągnąć wnioski z całej sytuacji, a raczej z tego eksperymentu.
Nie dowiemy się.
Poza tym, co już powiedziałem, czyli że zabrakło tutaj mentora dla Marcina, zabrakło również niektórym ludziom zdrowego rozsądku. Ponieważ dawanie 14-latkowi tak ogromnej sławy, na którą, nie oszukujmy się, Marcin nie zasłużył, jest po prostu głupie. Tutaj zarzut zarówno do Wykopu, telewizji, jak i innych youtuberów, którzy go promowali. Marcin nigdy nie powinien być fenomenem, którym się stał. W całej sytuacji jest ogromną
No dobra, ale jakby chyba każdy wie, jak działa telewizja. Chore dziecko, które zdobywa popularność, jest idealną personą do tego, żeby zaprosić do programu śniadaniowego. No nie możesz sobie lepszego gościa wymarzyć.
Jego kanał na chwilę obecną ma tylko jeden film, dodany 11 miesięcy temu. Wyjaśniamy dramę po kilku latach.
O. To niedawno, to niecały rok temu.
No rok czasu.
O.
Ale zupełnie inaczej wygląda.
Chociaż ile lat minęło?
No nic dziwnego też w sumie.
4? 4, prawie 5.
No.
ofiarą. Sytuację Marcina można śmiało porównać do sytuacji, w której ludzie nagle wygrywają ogromne sumy w loteriach. Jak się okazuje, wiele z tych osób przez to, że nie zapracowały na te pieniądze, szybko je tracą i wracają do swojego normalnego życia. Tak Marcin po nagłej popularności zniknął. Co prawda jakiś czas później próbował wrócić, jednak szybko się zniechęcił. Prawdopodobnie spowodowane to było ponadprzeciętną ilością łapek w dół oraz nieprzychylnych komentarzy. I na pewno cała sytuacja się na nim mocno odbiła psychicznie i ciągnęła się za nim przez te wszystkie lata. Bo 4 miesiące temu wrzucił film, w którym wyjaśnia dramy.
<laughs>
Dramy, które działy się 4 lata temu. Co pokazuje, że dalej nie zamknął tego rozdziału w swojej głowie. Potrzebował filmu, w którym to wszystko wyjaśni. Jak sam Marcin mówi, nie zamierza wracać na YouTube, a ten film jest prawdopodobnie jego ostatnim. Dalej czasem dodaje coś na TikToka czy Instagrama i prowadzi obecnie normalne życie nastolatka.
No i klasa. No i niech sobie prowadzi. I niech się chłopakowi powodzi.